Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej nauki całkowania, a dzisiaj e, takie dwa, myślę, bardzo ważne wzory i kilka ich zastosowań e, w jakichś tam czterech całkach. E, mianowicie całka z wyrażenia pochodna funkcji przez tą funkcję oraz e, całka z funkcja od jakiejś funkcji liniowej. E, dwa wyrażenia, które się często powtarzają, e, zwłaszcza w tych dalszych etapach. I zanim przejdziemy sobie do całek wymiernych, chciałbym zaprezentować te wzory i poświęcić im troszkę więcej uwagi niż tylko się to pokazuje, że to jest taki wzór, żeby te wzory lepiej się utrwaliły i żeby pokazać ich e, szerokie zastosowanie e, w rachunku całkowym. Więc e, policzymy sobie taką całkę. Zacznijmy od tej, która jest tutaj wyżej. No i żeby policzyć taką całkę, zastosujemy sobie po prostu podstawienie f od x równa się t. Jak widać kolorem czarnym, żeby podkreślić, że to jest wszystko kluczowe. No i jak pamiętamy z poprzedniego odcinka o podstawieniach, otrzymujemy takie oto wyrażenie. A stąd już możemy sobie wyznaczyć, że nasze d od x musi się równać dt podzielone przez pochodną funkcji f od x. Jak widać, rozpatrujemy tu ogólny przypadek dla dowolnej funkcji, która rzecz jasna, z której rzecz jasna można policzyć pochodną, to jest taki warunek kluczowy. No i ta całka wtedy przybiera następującą postać. Mamy tutaj f prim x podzieloną przez, podstawiamy sobie za funkcję nasze t, razy jakieś dt podzielone przez f prim x. No i zauważamy, że skraca nam się bardzo ładnie tutaj to wyrażenie i otrzymujemy w wyniku naszą całkę, którą już doskonale znamy, czyli dt przez t. No to jest taka klasyczna całka, która w wyniku daje rzecz jasna logarytm naturalny z wartości bezwzględnej z t plus c. Ale jak mówiłem, jest ona dosyć ważna i się często pojawia. Eee, zwłaszcza potem. Podstawiamy jeszcze na końcu i okazuje się, że zawsze kiedy mamy jakąś funkcję e, i jej pochodną w mianowniku i jej pochodną w liczniku, to otrzymujemy jako całkę logarytm naturalny z wartości bezwzględnej z tej funkcji Dodać stałą całkowania i jest to niezwykle ważny wzór. Także tutaj podkreślamy ten wynik, który przydaje się w wielu wyprowadzeniach albo przy liczeniu niektórych całek, zwłaszcza przy całkach wymiernych. A drugim przykładem, który będziemy chcieli sobie tutaj omówić, ten z kluczowych wzorów, jest wzór na f od takiej funkcji liniowej. I znowu stosując tego, czego się nauczyliśmy w ostatnim odcinku, podstawiamy sobie za naszą funkcję liniową jakiś tam parametr t, jakąś taką zmienną zastępczą, no i liczymy sobie pochodną z tego wyrażenia, otrzymujemy po prostu a po dx równa się dt, czyli nasze dx musi się równać dt podzielone przez a. I teraz jak mamy coś takiego, no to bierzemy naszą całkę i otrzymujemy jeden przez a, funkcja od, tym razem już t, po dt. I teraz, w sensie od dt. I teraz zauważamy, że to można włączyć przed znak całki i policzyć całkę z naszej funkcji od t, która daje nam jakąś funkcję pierwotną, która po, przypominam, funkcja pierwotna jest taka funkcja, z której pochodna daje funkcję tą podcałkową od t plus c. No i teraz możemy wrócić do naszego podstawienia i okazuje się, że zawsze całka z funkcji, która ma w sobie jakąś tam tą funkcję złożoną z funkcją liniową, daje nam jeden prze, przez a, czyli ten współczynnik przy x, razy funkcja pierwotna od właśnie tej funkcji liniowej. Jest to też niesamowicie ważny wzór później przy prowadzeniu wielu innych wzorów. Sobie podkreślmy ten wynik i za chwilę przejdziemy sobie do omówienia czterech przykładów, gdzie te wzory mają zastosowanie. Przechodzimy do omówienia przykładów zaproponowanych tutaj. Po prawej widzimy nasze wzory, które dzisiaj wcześniej wprowadziliśmy sobie. I te wzory, które będziemy tutaj omawiać sobie teraz, przydadzą się przy późniejszych całkach wymiernych, między innymi. Więc zacznijmy sobie od takiej całki z dowolnego wyrażenia typu funkcja liniowa e, wzięta do potęgi minus pierwszej, czyli odwrotności jeden przez ax plus b.
Oczywiście tutaj nawiązując do wzoru drugiego, przypomnijmy sobie, że pochodna, znaczy że całka dowolnej funkcji od jakiejś funkcji liniowej daje nam coś takiego i faktycznie zauważamy, że to jest nic innego, jakbyśmy wzięli sobie taką funkcję jeden przez jakieś t i w ten sposób możemy sobie to potraktować, więc zawsze zaczynamy w takiej sytuacji od napisania najpierw jeden przez a, tak jak jest w naszym wzorze, a następnie na policzenia całki z takiego wyrażenia jeden przez t, to jest oczywiście logarytm naturalny z wartości bezwzględnej z t, więc liczymy, piszemy sobie tutaj nasz logarytm naturalny. Jednocześnie mm, podstawiając za t naszą funkcję liniową i bez tak naprawdę żadnych problemów uzyskujemy natychmiastowo wynik. Teoretycznie moglibyśmy tu podstawiać, ale dokonując takiej obserwacji żadnego podstawienia robić nie musimy, bo po prostu ta pochodna jest widoczna tak naprawdę od razu. Um, co tu się dzieje? No i dobra, lecimy sobie z kolejnym naszym przykładem. Tym razem widzimy funkcję w postaci jeden przez t do jakiejś tam potęgi n tej. No i na to też znamy oczywiście wzór, więc zaczynamy jak zawsze od zapisu jeden przez a, a następnie robimy tak, jak to się robi zwykle, czyli mamy jakieś t do potęgi n plus jeden, ale tu akurat właściwie to możemy sobie zapisać, żeby przypomnieć odpowiedni wzór, jest to t do minus n, czyli otrzymujemy, gdzie przypominam, t to jest nasza funkcja liniowa, czyli ax plus b i do potęgi minus n, jak to było we wzorze, plus jeden. Przypominam, że wzór ten nie stosuje się dla n równych e, minus jeden, w sensie inaczej, tu akurat n równych jeden, czyli nie możemy podnosić do potęgi minus pierwszej. Czyli jakby tu to n wynosiło jeden, to nie możemy tego tak zrobić, tylko od tego jest ten wzór wyżej. To tak, żeby przypomnieć. No i dzielimy przez ten wykładnik jeszcze, czyli minus n plus jeden. Niektórzy zapisują jeden minus n, też poprawnie. Tutaj konwencja jak to woli. No jak widzimy, takie całki wydawałoby się dosyć skomplikowane, jesteśmy w stanie tak naprawdę od ręki za pomocą tego wzoru otrzymać. A teraz tak może, żeby ten drugi wzór jeszcze zaistniał. Przykład z tangensem. Tangensa musimy sobie rozpisać, rzecz jasna. No nie jesteśmy w stanie policzyć tak całki z tangensa od ręki. Już nie pamiętam, czy w odcinku z... Ale chyba nie, z podstawieniem nie liczyliśmy całki z tangensa, bo to też można oczywiście podstawieniem zrobić.
Natomiast jak widzimy, całka to jest całka sinus x przez cosinus x. I zastosujemy sobie ten pierwszy wzór na pochodna przez funkcję, dopisując minus zarówno przed sinusem, jak i przed znakiem całki. I po chwili zastanowienia widzimy, że pochodna z kosinusa to jest minus sinus, tak? Więc od razu włącza nam się tutaj ten drugi wzór i liczymy sobie jako to jest minus przed znak całki i logarytm naturalny z funkcji, która jest w mianowniku, czyli cosinus x plus c. No i w ten sposób udało nam się policzyć bardzo szybko całkę z tangens x za pomocą takiego wzoru. I ostatni przykład, ktoś powie, że trywialny, natomiast, bo jest tak że te współczynniki zostały dobrane, natomiast on się nam bardzo przyda przy całkach wymiernych, gdzie będziemy często w takiej postaci dążyć. No i tutaj e, od razu widzimy, że jest tak dobrany licznik i mianownik, żeby licznik był pochodną mianownika, no bo pochodna dwa x kwadrat to jest dwa a x, pochodna bx no to jest b, pochodna c to jest zero, więc otrzymujemy tak naprawdę od ręki również, że jest to logarytm naturalny z ax kwadrat plus bx plus c. I ten przykład tutaj zamieściłem bardziej po to, żeby pokazać, że często do takiej postaci będziemy dążyć, żeby jakąś całkę być w stanie w ogóle policzyć przy rozbijaniu e, jakichś wyrażeń wielomianowych dzielonych przez siebie nawzajem. To wszystko, co chciałem zaprezentować w tym odcinku. E, dzisiaj chyba troszkę krócej, chociaż nie wiem, jak to na nagrywaniu to wygląda, ile czasu. E, natomiast jest to taki ważny pomost pomiędzy tym a całkami wymiernymi, którymi zajmiemy się prawdopodobnie w następnym odcinku, chyba że coś jeszcze mi wpadnie do głowy. E, dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji kanału, zostawienia lajka, komentarza, e, podzielenia się opinią w temacie, jak podoba się w ogóle cała seria poświęcona właśnie całkom. A na dzisiaj to tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Cześć!